Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. A dziś na tapet bierzemy sobie pozycję Borgia. Jest to komiks, za który w tym wypadku odpowiada wydawnictwo Scream Comics. I cóż mogę powiedzieć? Jakiś czas temu pojawiała się ta seria na naszym rynku. Teraz Scream, powiedzmy, że ją wznawia i będzie miała ona oczywiście kilka tomów. Pierwszy z nich, czyli Krew dla papieża i Władza i Kazirodztwo, jest pierwszym właśnie takim wydaniem, powiedzmy, zbiorczym, gdyż dwie historie zostały zawarte w jednym tomie. Natomiast za sam komiks odpowiada duet Jodorowsky i Manara, czyli czy ja muszę przedstawiać tych dwóch panów? Myślę, że nie. Są to absolutne ikony komiksu, nie tylko u nas znanego, ale przede wszystkim na świecie. Są to absolutni unikatowi twórcy, którzy no już są złotymi napisami gdzieś na kartach historii wpisani na stałe, jeżeli chodzi właśnie o świat komiksu. Sama pozycja jest to standardowy, taki no powiększony format, do którego najczęściej nas przyzwyczaja Scream. Oczywiście twarda oprawa. Tak się prezentuje nam grzbiet tego komiksu i tutaj tył. Oczywiście wydanie zawiera albumy, tak jak mamy przedstawione. Tutaj te dwa widoczne, no i komiks. Cóż to mogę powiedzieć? Jest to zdecydowanie pozycja 18+. Rzym nie jest już świętym miastem, lecz chaosem bezprawia. Mafia Borgiów? Pierwsi ojcowie chrzestni w historii. To oni są panami. Tak się to prezentuje i tak jak od razu mówię, rysunki są mocne, bym powiedział niekiedy. I jeśli chodzi o fabułę, kto ją ma znać, to już myślę, że raczej ją zna. Bardziej dla nowych czytelników, którzy nie mieli wcześniej do czynienia z Borgią, będą tym zainteresowani, ale myślę też i starsi, aby móc sobie porównać, jak to wygląda z tymi pierwszymi, wcześniejszymi wydaniami, które się pojawiały na naszym rynku. Sama historia, tak jak tutaj jest wspomniane, opowiada o Rzymie, o papiestwie, o tych wszystkich, mówiąc brzydko, układach polityczno-chrześcijańskich, ale i nie tylko, i tym wszystkim, co się z tym wiąże. Jest to pokazane bardzo bezpośrednio, bardzo wręcz powiedziałbym brutalnie i dosadnie, a skupia się właśnie wszystko na rodzinie Borgii. Rodzina, która Mówiąc brzydko, po trupach dosłownie stara się zdobyć władzę taką, powiedzmy, absolutną, no bo bycie papieżem jednak do tego zmusza. Głowa rodziny, która jak na razie jest tylko, powiedzmy tutaj, myślę, że w chwili, kiedy poznajemy ją prawą ręką obecnego papieża, a jego celem jest stanąć właśnie na czele. I sama historia pokazuje, ile jesteśmy w stanie zrobić i czego się dopuścić, aby tylko zdobyć ten upragniony cel. Ba, powiem więcej. Tutaj pokazuje to, jak właśnie głowa rodziny, tak dobrze usłyszeliście, gdyż jest to człowiek kościoła, który posiada dzieci, czwórkę dzieci tutaj, którą poznajemy. I już samo to daje do myślenia, tym bardziej związane choćby nawet i porównywanie z tym, co się teraz dzieje, o czym mówi się w prasie, w telewizji, jak to, no, mówiąc wprost, księża, prawda, dopuszczają się pewnych aktów wszelkiej maści. I tutaj to jest przedstawione, tutaj jest to pokazane w tak bezpośredni sposób, że czasami aż nawet ja sam, no po prostu <laughs> mówię do siebie, kurczę, pokazać coś takiego w komiksie, no trzeba mieć odwagę, ale nie kto inny jak sam Jodorowsky, prawda, w tym wypadku nie mógłby tego zrobić. On po prostu nie ma, że tak powiem, jakichś pasów bezpieczeństwa tutaj, które by to mogły spowodować. Także tak to jest pokazane. Jedna z gorszych scen, kiedy na tle politycznym, tak bym powiedział, ktoś, kto jest bardzo ceniony wśród ludu, cała rodzina zostaje masowo, tak tutaj bym powiedział, ukrzyżowana oficjalnie na dziedzińcu, żeby pokazać swoją wielkość, albo jak zostaje wrobiony jeden z niewolników, bo tak trzeba to nazwać, w morderstwo, a później dodatkowo jeszcze obcinają mu język, aby nie mógł tego powiedzieć. Zostaje po prostu oszukany, a na końcu żywcem rozszarpany, więc straszny komiks pod tym względem, ale no jednak kultowy, tak, no Manara, Jodorowsky to są postaci, które ja bardzo lubię i cenię i sporo tych komiksów przeczytałem. Praktycznie większość, co się pojawiła na naszym rynku spod nazwisk, tak, tych dwóch artystów, no bo jednak jako człowiek komiksu w pewnym sensie, tak mogę się nazywać, z racji na, nie wiem, lata stażu, jakiego mam w czytaniu komiksów i jak dużo tych komiksów czytam, że coś takiego ma mieć miejsce. Tutaj naprawdę poruszane są tematy kazirodztwa, zdrady, gwałtów, wręcz bym powiedział, i czego tylko jeszcze możemy się dopuścić. A wszystko można by powiedzieć w imię Boga, tak, żeby zdobyć władzę, żeby być dobrym dla ludu i tak dalej. No, Mocna pozycja. Tak w przygotowaniu wygląda kolejny tom, trzeci i czwarty zeszyt, który będzie zawarty, czyli Płomienie stosu i wszystko marność. Także wyczekuję z niecierpliwością na pewno. Będę chciał poznać tą pozycję, jak już zaczęliśmy od tomu pierwszego, którego, no jakby nie patrzeć, no polecam, ale tylko osobom dorosłym i dość takim odpornym na pewne tematy. Więc nic innego, tylko brać Borgia od Scream Comics. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. No i przygotujcie się tak na świetną dawkę artystycznego kunsztu, jaki przedstawiają nam tutaj, bo artyści przede wszystkim Manara i jego fenomenalne rysunki. Także tak. Oczywiście zapomniałem z tego wszystkiego chyba tylko o tym, abyście zasubskrybowali kanał i zaznaczyli dzwonek. Dzięki temu będziecie informowani o moich materiałach, będziecie na bieżąco. Tymczasem ja z wami się żegnam, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!